W dzisiejszym filmie pomogę Ci przejść z kogoś, kto cały czas marnuje swoje życie, cały czas leży tylko w łóżku i scrolluje na TikToku, do kogoś, kto faktycznie sprawia, że rzeczy się dzieją w jego życiu. Jest szczęśliwy i kocha każdy jego moment. Jeśli jesteś tutaj nowy, to ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem, a w dzisiejszym filmie przedstawię Ci 5 rzeczy, których powinieneś unikać, jeśli chcesz przestać marnować swoje życie. No więc już bez zbędnego gadania, zaczynajmy. No więc pierwszą rzeczą, która marnuje życie każdego mężczyzny, są oczywiście gry wideo. I teraz dlaczego gry wideo? No mianowicie gry wideo są takim zastąpieniem rzeczywistości. I o co chodzi, to my jako mężczyźni musimy robić postęp, musimy stawać się lepsi. I na pewno znasz to w grach. Pewnie grałeś może w Warframe'a, może w Minecrafta, może w Terraria albo w cokolwiek tam innego. I miałeś to takie pożądanie, żeby stawać się lepszy, żeby po prostu podnosić swój poziom. I właśnie o to chodzi. Mamy to pożądanie w naszym życiu. Mamy to pożądanie, żeby stawać się lepsi w prawdziwym życiu, w prawdziwym świecie, a nie w wirtualnym. Tylko postanawiamy przetransferować tą energię do tych właśnie gier wideo. I to jest właśnie ten problem. Mamy tą męską energię, która mówi nam, żebyśmy robili postęp, ale my wybieramy, żeby iść gdzie indziej i gdzie indziej wykorzystywać tą energię. Bo jeśli przestałbyś grać w gry wideo, zauważyłbyś, ile motywacji i ile takiego palenia jest w tobie, żebyś faktycznie coś robił, żebyś faktycznie stawał się lepszy. Bo jeśli nie byłoby gier i nie robiłbyś w niczym postępu, to na pewno zaczęłoby się coś z tobą dziać. Jeśli faktycznie jesteś mężczyzną o męskiej energii, bo większość mężczyzn w dzisiejszych czasach ma niestety więcej kobiecej energii niż męskiej, a kobiety mają więcej męskiej energii niż żeńskiej, więc... Ale też gry wideo dają nam poczucie bycia bezpiecznym, bo gdy grasz na przykład z kolegami, powiedzmy masz skład, nie wiem, w Call of Duty czy co, to masz ludzi, z którymi tak jakby mieszkasz. Chodzi o to, że masz ludzi, którzy będą cię bronić. O co chodzi, to wyobraź sobie na przykład 50 tysięcy lat temu, gdy mieszkaliśmy w jaskiniach albo w jakichś domkach, mieszkaliśmy tak i musieliśmy mieć ludzi, którzy by nas bronili i musieliśmy mieć też, nie wiem, kobiety, które gotowały, robiły jedzenie, musieliśmy mieć ludzi, którzy budowali, musieliśmy mieć wszystkie typy umiejętności w swoim plemiu czy plemieniu, bo inaczej, co by się stało, no to byśmy umarli. Po prostu gdybyśmy nie mieli domu, no to tygrys by po prostu do nas wszedł. Gdybyśmy nie mieli co jeść, no to byśmy zmarli z głodu, nie? I po prostu widzisz, że potrzeba różnych takich umiejętności, różnych ludzi. No i co się dzieje z grami wideo? No oczywiście, że nam to zastępują. Mamy ludzi w Call of Duty, którzy, nie wiem, <laughs> jeden podkłada C4, a drugi strzela Z kałacha, no po prostu <laughs> są ludzie o różnych umiejętnościach i w ten sposób właśnie to działa. Te gry wideo zabiorą ci to takie męskie pożądanie, żeby faktycznie iść dalej, stawać się lepszym. Drugą rzeczą, której powinieneś unikać, jest oczywiście pornografia. Naprawdę bardzo młodych, młodych mężczyzn. Chodzi mi o to, że nawet ośmioletni chłopcy to oglądają i nie żartuję. Więc jest to coś, co naprawdę rujnuje każdego zdrowie psychiczne, nieważne czy masz 10, 20 czy 30 lat, to oglądałem. To miałem taki problem, że nie byłem w stanie za bardzo tak rozmawiać z dziewczynami, bo w mojej głowie przypominało się to, że wczoraj takie coś robiłem, albo <laughs> dzisiaj nawet, nie? I właśnie to był ten problem, że nie byłem w stanie rozmawiać w ogóle z dziewczynami, bo właśnie przypominało mi się to, co robiłem wczoraj albo <laughs> nawet w tego dnia. Więc to kompletnie zniszczyło moją taką pewność siebie wokół dziewczyn i w ogóle nie byłem w stanie z nimi rozmawiać. I pamiętam, w podstawówce udawałem takiego, nie wiem, czy Sigmę, czy co, ale po prostu z żadną dziewczyną się nie witałem, z żadną nie gadałem, tylko z chłopakami trzymać. <laughs> Po prostu tak żyłem. I no nie gadałem z żadnymi dziewczynami, nie? A to było właśnie z tego powodu, że bałem się, że nie chciałem rozmawiać z dziewczynami, bo nie miałem tej takiej pewności siebie, bo po prostu bałem się, że któraś z nich dowie się, że takie coś oglądam, nie? Trzecią rzeczą, której powinieneś unikać, są oczywiście social media. I powodem, dla którego powinieneś unikać social mediów, a szczególnie czegoś takiego jak TikTok, Instagram, Facebook, coś takiego, to z tego powodu, że porównujesz się do innych ludzi. Bo szczerze, gdy nie masz do kogo się porównywać, to nie będziesz porównywał się do nikogo innego, tylko do siebie, nie? I właśnie chodzi o to, że jeśli masz do kogoś się porównywać, to zawsze będziesz się porównywał do kogoś innego. A chodzi o to, że nie możesz porównywać się do innych, bo każdy z nas ma różne życie i jeśli miałbyś takie samo życie jak ten koleś, jeśli urodziłbyś się z takim samym mózgiem, o tym samym czasie, o tej samej godzinie, miałbyś to samo imię, te same historie, tych samych przyjaciół, no to najprawdopodobniej wyglądałbyś tak jak on. Najprawdopodobniej miałbyś ciało takie jak on. Najprawdopodobniej miałbyś tyle pieniędzy co on. Po prostu tak to działa. To nie tak, że on jest lepszy od ciebie. To pokazuje ci, że to jest ludzko możliwe, żeby to zrobić. I teraz no, możesz powiedzieć na przykład, a no ale ja tego nie mam, przecież to jestem gorszy od niego. No i nie, nie jesteś. Znowu nie. Z tego powodu, że to jest człowiek. To jest, jakbyś na przykład nie powiedział, to on wygląda jak normalny koleś pewnie, nie? Wygląda jak taki no zwykły koleś. Nic dodać, nic ująć. Jakbyś go nie znał, najprawdopodobniej pomyślałbyś sobie, o, jakiś spoko ziomuś. Więc to nie tak, że on jest wtedy lepszy od ciebie, gdy pokazuje ci twój sukces albo coś takiego, tylko on pokazuje ci to, że to jest ludzko możliwe. I właśnie to rujnuje twoje zdrowie psychiczne, gdy widzisz ludzi na przykład na Instagramie, którzy mają, nie wiem, biceps, nie wiem, pół metra i na przykład, nie wiem, klatę większą niż twoja głowa czy coś. No po prostu to rujnuje takie twoje poczucie wartości u samego siebie, bo nie jesteś w stanie powiedzieć sobie, że kochasz siebie, gdy właśnie widzisz tych wszystkich ludzi. Gdy widzisz, nie wiem, jakiegoś Sama Sulka i nie wiem, on jest 3 razy większy od ciebie i myślisz sobie, jak ja wyglądam chujowo. Ja też tak miałem. Też myślałem, że wyglądam chujowo, a no, myślę, że nie jest tak źle. Jakby wiadomo, chcę zbudować więcej mięśni i tak dalej, ale chodzi o to, że gdy czujesz się właśnie tak chujowo, a zrobiłeś już dosyć dużo postępu, no to właśnie nie powinieneś oglądać tych social mediów z tego powodu, że one sprawiają, że ty się porównujesz do kogoś i właśnie to niszczy twoje zdrowie psychiczne i daje ci te wszystkie negatywne myśli do twojej głowy. Czwartą rzeczą, której powinieneś unikać, żeby przestać marnować swoje życie, jest oczywiście palenie. No, <laughs> jak wszyscy wiemy i znamy, wszyscy chyba znają takiego łysego gościa, co drze się na każdego, że są biedni <laughs> i pokazuje swoje Bugatti. No, obstawiam, że każdy go zna i no ma rację, po prostu nie będę się z nim kłócił, że nie ma czasu na palenie. Pamiętam, tak powiedział, że nie ma czasu na palenie, trzeba robić pompki. No i tu się kompletnie z nim zgadzam, po prostu ma rację koleś, no. Tak właściwie ani razu chyba się z nim nie zgodziłem. Daje naprawdę bardzo dobre porady. No więc dlaczego powinieneś unikać palenia? No, <laughs> niszczy to twoje zdrowie. Tak właściwie no, nic ci nie daje. Każdy to wie, każdy palacz mówi, że o, nic mi to nie daje. No ale dalej to robią. I jedną taką poradę, którą dam, żeby faktycznie przestać coś robić, to jeśli chcesz przestać jakiś zły nawyk, zrozum to, że musisz to zrobić teraz, bo inaczej nie uda ci się tego zrobić. Kiedyś słyszałem taki cytat jak jutro jest najbardziej zajętym dniem tygodnia, coś takiego. I to właśnie fajnie ilustruje to, że wszyscy odkładają coś na jutro. Nie powinieneś tego odkładać. Teraz dlaczego? Nie uda ci się za pierwszym razem od razu od tego kompletnie odejść, nie? Coś tam zapalić, coś tego, nie? Zrobić coś w tym stylu. Te zaczęcie czegoś jest najtrudniejsze. Jeśli czegoś nie zaczniesz, to będzie ci o wiele trudniej później to zrobić. A jeśli już zrobiłeś na przykład, nie wiem, 50 razy taką rzecz, to wiadomo, że będzie to proste, nie? Na przykład tak jak ja. Zobaczysz mój pierwszy film na tym kanale, jest on okropny. Więc jeśli robisz coś już setki czy kilkaset razy, no to wiadomo, że będziesz lepszy niż za tym pierwszym razem. Więc zacznij od razu. Nie czekaj z tym. Zacznij od razu wychodzić z tych złych nawyków. Próbuj. I piątą rzeczą, której powinieneś unikać, jest oczywiście alkohol. No, nie dziwne, <laughs> że to powiedziałem. Możesz na przykład powiedzieć, że milionerzy se piją i nie wiem, wszyscy piją czy coś. Czy chcesz być tak jak wszyscy? To jest kolejne pytanie. Czy ty chcesz być jak wszyscy? To, że wszyscy piją i palą, no to czy to znaczy, że ty też musisz? Możesz być inny, możesz być lepszy od nich, tak właściwie. Wyobraź sobie, jesteś jedynym kimś, kto tak właściwie nie pije. A gdy jesteś taką osobą, to oczywiście, że się wyróżniasz. Oczywiście, że wyglądasz inaczej. Bo jeśli robisz to, co każdy, to będziesz miał takie życie, tak jak każdy. A jeśli robisz kompletną odwrotność tego, co robi każdy, kompletnie odwrotne życie. No więc no, alkohol, jak wiemy, po prostu niszczy twój testosteron, czyli tak właściwie naszą energię życiową jako mężczyźni.
No i wiadomo, może być śmiesznie podczas tego, gdy, nie wiem, pijesz alkohol czy coś i robisz jakieś głupie rzeczy, ale tak na pewno będziesz chciał w pewnym momencie przestać to wszystko robić. Więc dlaczego nie zrobić tego teraz? No i jeśli będziesz unikał tych 5 rzeczy, to będziesz miał naprawdę, naprawdę bardzo dobre życie i będziesz czuł się o wiele, wiele lepiej. Także no, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że Ci to pomogło. Jeśli tak, możesz zostawić łapkę w górę i suba, żeby to dotarło do większej ilości osób. Najlepszym momentem na zmianie Twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.